Adam Kowalski na obozie treningowym w Zakopanem, witam.
Witam, cześć.
To zacznijmy luźno w takim razie, bo już staram się z każdym poruszyć wątek ksywy. Czy w twoim wypadku to jest tajemnicą, to jest oficjalna ksywa, jaka funkcjonujecie w klubie? No i historia wydaje się oczywista tej ksywki.
No to już historia to już jest od dziecka tej ksywki, to gdzieś to się przyjęło. Już była modyfikowana ta ksywka, już kilka innych ksywek związanych z tą było.
Okay. Czy to ze
No i tak się przyjęło i nie przeszkadza mi to, już przyzwyczaiłem się. Już
względu na kilogramy, czy zamiłowanie do pączków?
ogólnie to ze względu na kilogramy było wcześniej, bo zawsze byłem dużym dzieckiem.
A powiedz, ile ważyłeś w maksie?
Maksymalnie 115.
Kawał chłopa. A wtedy trenowałeś?
Trenowałem tak. Znaczy miałem przerwę akurat. Dwumiesięczną przerwę wakacyjną i tam po wakacjach wróciłem troszeczkę większy.
Okej, no i właśnie, i a propos rozmiarów, bo teraz wchodzisz znowu na 9,3 z 8,4. Powiedz, jaka jest jakby historia tego, że jednak na 9,3?
No ogólnie po ostatniej walce tam doszedłem do wniosku z trenerami, że za dużo tych kilogramów zbijam. No i postanowiliśmy zobaczyć, jak to będzie wyglądało tam w starej tej kategorii mojej, tam, bo te wszystkie walki amatorskie, które miałem i początek mojej kariery, te 5 pierwszych walk było w 9-3. No i jakoś chcę do tego wrócić, bo nie pasuje mi to zbijanie wagi, za dużo mam. 15 kilo to jest jednak dużo do zbijania dla mnie i ten organizm też mój przez to dostaje dużo.
Powiedz, jakiego rodzaju lekcje, można powiedzieć, wyciągnąłeś z tej ostatniej walki z Di Chirico, tak? Włochem?
No co to, bo okazał się lepszy po prostu, nie mam co tu się też tłumaczyć. Był lepszy, cieszę się, że mogłem z takim zawodnikiem walczyć, bo na pewno jeszcze się pokaże z dobrej strony, bo jest dobrym zawodnikiem i w tym UFC będzie walczył moim zdaniem.
Okej, a w sprawie twojej kariery walczysz w Stępnicy we wrześniu. Możesz co nieco więcej powiedzieć o samej gali?
Są tam jakieś plany tej gali. Jest tam jakiś przeciwnik niby ustalany na razie, ale nie chcę gadać o tym. Lepiej trenerów się zapytać o to. To już też nie jest takie do końca pewne, ale prawdopodobnie będę bił się 12 września w Stępnicy.
Na pewno zapytam. A co do obozu właśnie, no kolejna, powiedzmy, ciężka przebieżka, tak, w wykonaniu Archionu i w sumie przyjezdnej grupy. Jakiego rodzaju ty chcesz takie cele wyciągnąć dla siebie z tego obozu?
No, jest ciężko, ale po to tu jestem. No. Chcę po prostu ciężko trenować, żeby na walce łatwiej poszło. Po to tu jestem.
Okej. W takim razie tego ci życzę, żeby się udało to, co sobie założyłeś i do zobaczenia we wrześniu, zaraz 12. Cholera, będę Makowski Fighting Championship. Dobra, ale mimo wszystko powodzenia.
Dobra, dzięki.